Zdaniem ukraińskich żołnierzy polski sprzęt przekazany Ukrainie ma tylko jedną wadę – jest go zbyt mało. W tej serii skupimy się na cudeńkach polskiej zbrojeniówki, nieoszlifowanych diamentach, które podczas toczącej się za naszą wschodnią granicą wojny przeszły swój chrzest bojowy. Premiera na prawdziwym polu walki okazała się wyjątkowo udana. Armatohaubica Krab, karabinek automatyczny Grot to tylko pierwsze z brzegu przykłady. Warto jeszcze wspomnieć takie konstrukcje jak przenośny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Piorun, system amunicji krążącej w WARMATE czy powtarzalny wielokalibrowy karabin wyborowy TOR. Samobieżna armatohaubica Krab, która na Ukrainie przeszła chrzest bojowy, zrobiła prawdziwą furorę. Chwalą ją ukraińscy żołnierze, w tym naczelny dowódca sił zbrojnych Walerij Załużny. Krab jest chwalony za mobilność, szybkostrzelność, precyzję, bezpieczeństwo załogi czy odporność na surowe warunki frontowe. Jak doszło do powstania tej niezwykle udanej konstrukcji? Droga do tego była bardzo wyboista, wliczając w to kilkukrotną wymianę podwozia, lufy, systemu kierowania ogniem, wstrzymanie programu przez decyzje polityczne i problemy finansowe. W pewnym momencie rozważano nawet odesłanie prototypów do muzeum i zamknięcie całego programu. Pierwsze plany wprowadzenia nowej generacji artylerii samobieżnej pojawiły się w Polsce zaraz po upadku komunizmu. Była ku temu świetna okazja, a zarazem konieczność, ponieważ w poradzieckich haubicach standardem był kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry. W NATO stosuje się lufy o trzy milimetry większej średnicy. Polska, aspirująca do Paktu Północnoatlantyckiego, musiała myśleć przyszłościowo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ogłoszono przetarg, trzeba przyznać dość kontrowersyjny, na nowy system wieżowy do nowej polskiej armatohaubicy samobieżnej. Dlaczego tylko wieża? Bez podwozia? Trudno powiedzieć. Idea była taka, aby zagraniczny partner dostarczył wieżę, która zostanie zamontowana na zmodyfikowanym, produkowanym w Polsce podwoziu typu Kalina. Decyzja ta miała poważne konsekwencje i przysporzyła wielu problemów. Przetarg przerwano jeszcze w tym samym roku, zmieniła się też koncepcja podwozia. Kalinę miało zastąpić podwozie czołgu T siedemdziesiąt dwa lub P T dziewięćdziesiąt jeden twardy. Nowy przetarg wyłonił dwóch zwycięzców: brytyjskie A S dziewięćdziesiąt oraz niemieckie Panzerhaubitze dwa tysiące, a finalny wybór miał zostać oparty na próbie ogniowej. Tutaj pojawia się kolejna kontrowersja. Testom na poligonie w Żaganiu poddano tylko konstrukcję brytyjską, ponieważ Niemcy, podobno ze względu na zawiłości celne, nie stawili się na czas, a próba ogniowa P Z H dwa tysiące nie odbyła się. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wybrano wieżę brytyjską A S dziewięćdziesiąt. Po raz kolejny zmieniono też koncepcję podwozia. Miało nim zostać opracowane w Gliwicach U P G N G. Po drodze pojawiły się problemy finansowe, niemniej pierwszy kompletny prototyp został zaprezentowany dwunastego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Zamówienie ograniczono jednak do dwóch krabów i dwóch wozów dowodzenia, które pomyślnie przeszły badania kwalifikacyjne. Jednak w dwa tysiące czwartym roku, między innymi ze względu na decyzję polityczną i głos sprzeciwu wśród wojskowych, pojawiło się widmo poważnych kłopotów. Była jeszcze szansa eksportu do Indii, jednak kontrakt nie doszedł do skutku. Rozważano nawet przekazanie prototypów do Muzeum Artylerii w Toruniu i zamknięcie całego programu. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku Ministerstwo Obrony Narodowej złożyło zamówienie na skromne osiem krabów. W międzyczasie wstrzymano produkcję brytyjskiej armaty A S dziewięćdziesiąt, a zastąpiono je lufą francuskiego producenta Nexter Systems. Co ważne, z Francji pochodziła sama lufa, reszta elementów wieży była polskiej produkcji. Podobnie jak podwozie, które oparto na zmodernizowanych podwoziach gąsienicowych dwa S jeden Goździk, wycofanej ze służby sowieckiej armatohaubicy samobieżnej. Trzeci egzemplarz kraba, już z wieżą polskiej produkcji, został zaprezentowany dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Niestety pojawiła się kolejna trudność – mikropęknięcia w kadłubie, ale producent zadeklarował ich wymianę na nowe. Pojawiła się też korzystniejsza oferta na zakup luf. Francuskie zamieniono na niemieckie, aby w dwa tysiące szesnastym roku całkowicie zrezygnować z luf zagranicznych i postawić na rodzime rozwiązanie. Tym samym cała wieża była w stu procentach produkowana w Polsce. Niestety przez notoryczne problemy z podwoziem zrezygnowano z modernizacji postsowieckich konstrukcji, decydując się na gotowe rozwiązanie. Padło na podwozie południowo-koreańskie stosowane w armatohaubicy K dziewięć Thunder firmy Samsung Techwin. Do dwa tysiące osiemnastego roku do Polski trafiło trzydzieści sześć południowo-koreańskich podwozi, a kolejne osiemdziesiąt cztery miały być wyprodukowane na licencji w Polsce z coraz większym udziałem komponentów krajowych. Od dwa tysiące dwudziestego roku podwozia w całości są produkowane w naszym kraju. W dwa tysiące szesnastym roku podpisano największy kontrakt w historii polskiej zbrojeniówki na dziewięćdziesiąt sześć krabów o łącznej wartości cztery przecinek sześć miliarda złotych, a w dwa tysiące siedemnastym oddano do użytku pierwsze dwadzieścia cztery armatohaubice, które weszły na wyposażenie jedenastego Mazurskiego Pułku Artylerii, tworząc pierwszy dywizjonowy moduł ogniowy.
Kontrakt z dwa tysiące czternastego roku, który został już zrealizowany, zakładał dostarczenie dwudziestu czterech krabów. W dwa tysiące szesnastym podpisano umowę na kolejne dziewięćdziesiąt sześć sztuk, które miały trafić na wyposażenie Wojska Polskiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ponadto czterdzieści cztery pojazdy dowodzenia, dwadzieścia cztery wozy amunicyjne i cztery wozy konserwacyjne i naprawcze. Ile krabów powstało do tej pory? Najczęściej pojawia się liczba osiemdziesięciu sztuk. Tyle krabów miało być gotowych do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z tej puli w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego osiemnaście maszyn zostało przekazanych Ukrainie. W październiku minister obrony Ukrainy Oleksij Reznikow poinformował, że Polska nie przekazała Ukrainie osiemnastu haubic, a znacznie więcej, bo aż trzy dywizjony, czyli pięćdziesiąt cztery kraby. Niezależnie od tego, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego ukraiński rząd złożył zamówienie na kolejne trzy dywizjony i Ukraina ma mieć docelowo sto osiem takich maszyn. Biorąc za prawdziwe słowa ministra obrony Ukrainy, Polska przekazała nie osiemnaście, a pięćdziesiąt cztery kraby, a w Wojsku Polskim pozostało ich tylko dwadzieścia sześć. Przy produkcji dwudziestu do trzydziestu krabów rocznie to znaczny ubytek. Jednak w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rząd podjął decyzję o dokapitalizowaniu zakładów Huta Stalowa Wola, co docelowo ma zwiększyć roczne zdolności produkcyjne o kilkaset procent do stu krabów. Krab to lufowy zestaw artyleryjski z działem w natowskim standardzie kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów i długości lufy równej pięćdziesięciu dwóm kalibrom, czyli ponad osiem metrów. Zapewnia wsparcie ogniowe, mogąc razić cele oddalone do czterdziestu kilometrów w zależności od rodzaju zastosowanej amunicji. Szybkostrzelność zależy od przyjętego sposobu prowadzenia ognia. Pierwszy to ostrzał serią, który pozwala na wystrzelenie trzech pocisków w ciągu zaledwie dziesięciu sekund. Drugi to intensywny ostrzał, który można utrzymać przez maksymalnie trzy minuty i umożliwia on oddanie sześciu strzałów w minutę. Trzeci to ostrzał praktyczny, pozwalający na wystrzelenie dwóch pocisków w ciągu minuty. Z kolei czwarty model prowadzenia ognia to tak zwany ostrzał salwą, tak zwany M R S I. W skrócie polega to na tym, że wiele pocisków trafia w ten sam cel w jednym momencie, wykorzystując fakt, że każdy z nich leci inną trajektorią i finalnie trafia w cel w tym samym momencie.
Działo L trzydzieści jeden A jeden jest konstrukcji brytyjskiej. Ładowanie odbywa się półautomatycznie. Z tyłu wieży znajduje się zautomatyzowany magazyn pocisków, który podaje pocisk do środka. Musi on zostać ręcznie wypchany przez ładowniczego na ramię podajnika, który automatycznie przenosi go do komory nabojowej. Drugi ładowniczy wkłada ładunek miotający i spłonkę. Krab jest gotowy do oddania strzału. Pojedynczy krab przenosi naraz maksymalnie czterdzieści pocisków, dwadzieścia dziewięć w wieży i jedenaście w podwoziu. Wieża obraca się, pozwalając na ostrzał w dowolnym kierunku. W pionie lufę można unieść do maksymalnie siedemdziesięciu stopni i obniżyć do minus trzy i pół stopnia. Maksymalna doniosłość, czyli inaczej mówiąc zasięg strzelania polskich krabów to czterdzieści kilometrów, minimalna cztery przecinek siedem kilometra. To około dziesięć kilometrów więcej niż porównywalnej klasy armatohaubica rosyjska dwa S dziewiętnaście Msta S czy niemiecka Panzerhaubitze dwa tysiące. Podobny zasięg ma francuski Cezar czy południowo-koreański K dziewięć Thunder. A jeśli wziąć pod uwagę doniesienia medialne, kraby są w stanie strzelać amerykańskimi pociskami Excalibur na odległość aż pięćdziesięciu kilometrów. Podstawowym zadaniem krabów, tak jak innych armatohaubic, jest niszczenie artylerii przeciwnika, radarów, stanowisk dowodzenia, węzłów łączności czy umocnień terenowych blokujących natarcie piechoty bądź czołgów, a także czołgów, pojazdów opancerzonych, a nawet zaparkowanych helikopterów czy samolotów. Jeśli krab otrzyma precyzyjne współrzędne, jest w stanie niszczyć pojazdy znajdujące się w ruchu. Krab imponuje mobilnością. Na drogach asfaltowych osiąga prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, na równinnych bezdrożach trzydzieści, a na nierównym terenie do piętnastu kilometrów na godzinę. Biorąc pod uwagę całkowitą masę bojową, czyli czterdzieści osiem ton, to naprawdę niezły wynik. Krab bez problemu pokonuje wzniesienie o nachyleniu do dwudziestu pięciu stopni, pionowe przeszkody wysokie na osiemdziesiąt centymetrów czy rowy o głębokości do dwóch i pół metra. Czas przejścia z położenia marszowego w położenie bojowe wynosi zaledwie trzydzieści sekund, a opuszczenie pozycji po oddaniu strzału zajmuje załodze jeszcze mniej czasu. Obsługę zapewnia pięcioosobowa załoga, dowódca, działonowy, dwóch ładowniczych i kierowca. Jednostka napędowa to ośmiocylindrowy silnik niemieckiej produkcji turbodiesel M T U M T osiem osiem jeden K pięćset, jeden z najlepszych silników wojskowych na świecie. Jego maksymalna moc to tysiąc koni mechanicznych. Ile pali krab? Maksymalny zasięg po drogach asfaltowych i na pełnych zbiornikach paliwa, to jest osiemset litrów, to maksymalnie czterysta kilometrów.
A więc Krab pali około dwieście litrów na sto kilometrów podczas jazdy po asfalcie i znacznie więcej w terenie. Przy obecnych cenach paliwa podróż Krabem z Warszawy do Gdańska kosztowałaby jakieś pięć tysięcy złotych. A teraz trochę o wymiarach, bo kraby imponują nie tylko mobilnością, ale też rozmiarami. Trudno to sobie wyobrazić bez porównania tej armatohaubicy do czołgu czy człowieka. Długość maksymalna to nieco ponad dwanaście metrów, szerokość trzy przecinek sześć metra, wysokość do dachu wieży równe trzy metry. Lufa ma ponad osiem metrów długości. Początkowo nie prowadzono żadnego programu związanego z własną amunicją, a z racji tego, że Krab może używać każdego rodzaju amunicji, która spełnia standardy NATO, zakładano wykorzystanie pocisków zagranicznej produkcji. Polskie zakłady metalowe Dezamet zaproponowały nawet opracowanie i dostarczenie rodzimej amunicji dla krabów, jednak okazało się, że to przedsięwzięcie przekracza ówczesne możliwości finansowe programu. Po dwa tysiące dwunastym roku sytuacja w polskich zakładach produkujących amunicję artyleryjską była tragiczna. Przy życiu podtrzymywały je tylko niewielkie zamówienia z Ministerstwa Obrony Narodowej, na tyle małe, że brakowało funduszy na rozwój i modernizację linii produkcyjnych. Po raz kolejny postawiono na współpracę międzynarodową, tym razem ze Słowakami. Dezamet podpisał umowę licencyjną ze słowackim Z V S Holding, na mocy której wszedł w posiadanie know-how do produkcji amunicji odłamkowo-burzącej typu O F D M K M. Od dwa tysiące dwunastego roku rozpoczęto produkcję w pełni spolonizowanych zapalników uderzeniowych K Z dziewięć osiem cztery, a kolejne części amunicji były wprowadzane do zakładów Dezamet stopniowo. Obecnie we wspomnianych zakładach powstają klasyczne pociski odłamkowo-burzące O F D M K M o zasięgu około trzydziestu dwóch kilometrów oraz odłamkowo-burzące O F D M K M D V z gazogeneratorem mające czterdzieści kilometrów efektywnego zasięgu. Każdy pocisk zawiera około dziesięć kilogramów trotylu. Pierwszy waży czterdzieści przecinek trzy kilograma, a drugi z gazogeneratorem czterdzieści trzy przecinek pięćdziesiąt pięć kilograma. Zapalnik K Z dziewięć osiem cztery ma dwa tryby działania. Może eksplodować zaraz po trafieniu lub z opóźnieniem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Wojsko Polskie zamówiło dwadzieścia cztery tysiące kompletów bojowej amunicji odłamkowo-burzącej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, sześć tysięcy z gazogeneratorem i osiemnaście tysięcy bez. Jak dotąd to największy kontrakt na amunicję artyleryjską dla krabów, opływający na ponad czterysta milionów złotych.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku polski pocisk precyzyjnego żarzenia A P R sto pięćdziesiąt pięć rozwijany w ramach programu Szczerbiec pomyślnie przeszedł testy i jest gotowy do produkcji. To zupełnie nowa jakość w porównaniu z amunicją O F D M K M. Choć zasięg jest znacznie mniejszy, bo wynosi dwadzieścia kilometrów, to A P R sto pięćdziesiąt pięć jest amunicją naprowadzaną na odbite światło lasera. Oznacza to diametralny wzrost celności, szczególnie przeciwko celom znajdującym się w ruchu. Cieszy fakt, że jest to w stu procentach polska konstrukcja. Podwozie krabów produkowanych seryjnie jest spolonizowaną wersją południowo-koreańskiej haubicy K dziewięć Thunder. Zostało opracowane wspólnie przez polskich i koreańskich konstruktorów w ciągu kilku miesięcy od decyzji wymiany wadliwego podwozia U P G N G. Zawiera szereg nowych rozwiązań względem oryginału. Podstawową zmianą jest instalacja pomocniczego agregatu prądotwórczego, który jest źródłem energii elektrycznej podczas postoju. W spolszczonej wersji zamontowano bądź wymieniono też system przeciwpożarowy i przeciwwybuchowy oraz filtrowentylacyjny. Zastosowano polskie oświetlenie, przyrządy kierowcy i system łączności produkowany przez polską firmę W B Electronics, znaną między innymi z amunicji krążącej WARMATE. Kadłub spawany jest z pancernych blach, które zapewniają ochronę przed pociskami do czternastu i pół milimetra i odłamkami większych kalibrów. Przedział napędowy znajduje się z tyłu pojazdu. Potężny silnik zajmuje miejsce po prawej, z kolei z lewej strony swoje miejsce ma kierowca mechanik. W środkowej i tylnej części kadłuba, przykrytej wieżą, znajduje się część bojowa, która jest łatwo dostępna poprzez otwierane drzwiczki. W wieży umieszczono stanowisko pozostałych członków załogi, z prawej dowódcy i działa nowego, a po lewej dwóch ładowniczych. Najgroźniejszą bronią polskiego kraba jest stu pięćdziesięciu pięciomilimetrowe działo, ale to nie jedyny sposób, w jaki ten jest w stanie uszczypnąć przeciwnika. Mocnym punktem jest W K M B, wielokalibrowy karabin maszynowy polskiej produkcji, który korzysta z amunicji dwanaście przecinek siedem milimetra. Karabin zamontowany na dachu wieży przeznaczony jest do eliminowania żołnierzy wroga, także tych ukrytych za lekkimi osłonami. Ponadto W K M B jest w stanie wyeliminować lekko opancerzone pojazdy, nisko latające cele powietrzne bądź cele poruszające się po wodzie. Do obrony pojazdu wykorzystano polskie rozwiązanie system samoosłony pojazdu S S P jeden Obra trzy.
Umożliwia on między innymi wykrycie lasera, który namierzył kraba w celu nakierowania na niego pocisku przeciwnika. W takiej sytuacji zamontowane na wieży wyrzutnie granatów dymnych tworzą zasłonę uniemożliwiającą namierzenie przez laser. O sile kraba nie decyduje tylko mocny silnik, pancerz czy świetne działo. Mózgiem każdej nowoczesnej artylerii jest elektronika. Nasza maszyna jest nią wypełniona po brzegi. Orientację w terenie umożliwia system nawigacji lądowej F I N trzy jeden jeden zero L z żyrokompasem laserowym, który jest wspomagany przez G P S i hodometr służący do pomiaru pokonanej odległości. Kierowca i dowódca mają do dyspozycji przyrządy do obserwacji otoczenia w dzień i po zmroku, a także celownik umożliwiający strzelanie na wprost. System kierowania ogniem, w skrócie S K O, został opracowany przez polską firmę W B Electronics. Składa się z kilku komponentów: sterowania wieżą, komputera celowniczego oraz najważniejszego komputera balistycznego dowódcy. Komputer celowniczego kontroluje ustawienie działa na cel i kontroluje pracę systemu. Z kolei komputer dowódcy wyświetla mapę z aktualną sytuacją na polu walki oraz dokonuje obliczeń potrzebnych do oddania celnego strzału. G P S i hodometr umożliwiają ponadto utrzymanie celu przy każdej zmianie położenia haubicy. Dodatkowo system S K O monitoruje wszystkie parametry mogące mieć wpływ na tor lotu pocisku. Komputer sprawdza kierunek i siłę wiatru, ciśnienie atmosferyczne, temperaturę powietrza, wagę pocisku czy temperaturę ładunku. Prędkość wylotową pocisku mierzy radar M V R S siedemset S C D. Komunikację zewnętrzną zapewnia radiostacja cyfrowa U K F typu R R C dziewięć tysięcy trzysta jedenaście A, wyprodukowana w gdyńskich zakładach firmy Radmor. Komunikację wewnętrzną umożliwia interkom typu Fonet od W B Electronics. Bezpieczeństwo w załodze zapewnia też automatyczny system przeciwpożarowy oraz system tłumienia wybuchu zamontowany w przedziale bojowym.